Siemanko, Elektryczni Warszawa. <clears throat> Dzisiaj sceneria miała być wiosenna, ale ta wiosna coś jakoś nie może do nas przyjść.
Dziś bez mikroportów, także musicie nam troszeczkę wybaczyć.
Bardzo żałujemy, bo sami nie lubimy oglądać filmów bez mikroportów, no ale co zrobić? Mamy dzisiaj, tak jak widzicie, Scooty dziesięć dwa tysiące dwadzieścia dwa i Motusa Pro osiem i pół Lite. Light, jak kto woli, kolor orange.
Zarąbałem córce.
<laughs> Zarąbał córce. No i sceneria typowo P K P.
Co można powiedzieć o tych sprzętach? Zacznijmy może od Scooty dziesięć.
Może powiedzmy, co ich łączy. Łączy ich to, że to są dwa miejskie sprzęty. Eee, I w sumie tyle, jeżeli chodzi o to, co ich łączy.
Ale stają najczęściej na sklepie do porównania przez naszych klientów.
Tak.
Najczęściej klient przychodzi albo po Lite'a, albo po Scooty dziesięć. I najczęściej porównuje Scooty do osiem i pół Lite albo odwrotnie.
Odwrotnie.
Który wygrywa? Mega bardzo zależy to od preferencji użytkownika.
Od wymagań, od tego, co chcemy uzyskać, od, od tego, że mamy hulajnogę. I teraz co możemy powiedzieć na przykład o Scottim? O Scottim możemy powiedzieć, że ma dziesięciocalowe koła pompowane, dętkowe, ma akumulator piętnaście amperogodzin, trzydzieści sześć woltów zasilania, jeździ dwadzieścia na godzinę. Jak sobie ją odblokujemy do poruszania się po miejscach niepublicznych, jeździ trzydzieści pięć na godzinę. Z prędkością dwudziestu na godzinę spokojnie możemy liczyć na zasięgi czterdzieści kilometrów i wzwyż, wszystko zależy, po jakim jeździmy terenie. Czy jest małą hulajnogą? Nie, jest dużą miejską hulajnogą, bo tak niestety trzeba to powiedzieć. To jest duża miejska hulajnoga. Tak samo składa się w ten sposób, że zostaje <clears throat> cała długość, można to pokazać.
Czyli po prostu się łamie w tym miejscu. No oczywiście się zapina za błotnik, można nosić i tak dalej. Waży siedemnaście kilo, to zależy kto co lubi nosić.
No ty nosiłeś dzisiaj ją z dwoma kamerami. Jak było?
No z dwoma kamerami to się już czuje, że jest ciężka. Ma nieskładane rączki, więc po prostu jak ją złożymy, no to jest w ten sposób złożona i tyle.
Hamulec.
Hamulec bębnowy z przodu. Wady i zalety. Zalety taki, że jest łatwy w obsłudze yy, i w sumie bezawaryjny.
W sumie bezawaryjny. Z zalet?
I w sumie się nie zużywa, bo okładziny w bębnach są tak duże, że no mi się jeszcze na serwisie nie zdarzyło, żeby ktoś przyszedł i musiał mu wymienić okładziny bądź sam bęben. No chyba, że go połamie, ale to co innego, tak?
Jak chodzi o zalety tego hamulca, jak chodzi o model Scotty dziesięć dwa tysiące dwadzieścia dwa, jest na przedniej osi. Także tak. Układ hamulcowy w tym modelu jest bardzo efektywny, porównując go do osiem i pół Lite'a, który również posiada hamulec bębnowy, ale z tyłu.
Ale z tyłu.
No i tutaj albo trze,
Albo trzy opona.
albo trze opona. No i tak naprawdę tu już nie poprawimy nic lepiej. Co byśmy tu z tyłu na oś nie założyli, to jest jak jest.
Tak. Następne do, co do hamulca w Scotty. Oprócz tego, że mamy z przodu bęben, z tyłu mamy hamulec tak zwany regeneracyjny, czyli hamowanie silnikiem. Działa na dwa sposoby. Albo jak przestajemy jechać na maksa i ode-, trochę odpuścimy manetkę, to wtedy się on załącza powiedzmy na jakieś trzydzieści procent. Albo jak zaczynamy hamować, wtedy się załącza już na prawie sto procent i w zależności od tego, jak mocno naciśniemy, tak mocno on się za-, zaczyna hamować, tak? Więc hamuje dwoma kołami, przód i tył.
W większości przypadków po mieście wystarcza hamulec regeneracyjny, czyli lekkie operowanie hamulcem i można tą hulajnogę bez żadnego problemu zatrzymać.
Tak. No możemy jeszcze pokazać oświetlenie, bo jest włączone. Nie wiem, czy widać na mojej rękawiczce.
No jest dzień, no nie jest to jakoś mega dużo tego światła, ale jest i jest u góry.
Tak.
Dzięki temu po pierwsze nie oślepiamy nikogo podczas jazdy, a dwa, oświetla nam drogę przed nami. Przechodzimy do modelu
Motus Pro osiem i pół Lite bądź Light, zależy kto jak lubi sobie wymawiać.
po polsku Lite.
I co my tu mamy? Mamy hulajnogę, tak jak mówiłem, miejską, mniejszą. Nie wiem, czy to widać na filmie, ale ona jest mniejsza od razu, z automatu.
Widać. Mogę tak przejść.
Ma...
Jedna,
Możemy też postawić jedną obok drugiej, będzie też...
druga. No oczywiście.
O! Tu już się prawie przodami zrównały, a tył, tak jak widać, Scooty odstaje jeszcze, tak? <clears throat>
No dobra, wracamy do tego naszego lighta.
Tak.
Co możemy o nim powiedzieć? trzydzieści sześć woltów, dziesięć amperogodzin. No mniej, pięć amperogodzin mniej niż Scotty dziesięć.
I teraz, dlaczego tak jest? Dlatego, że ten model posiada amortyzację, która waży. Więc żeby to nie była ciężka miejska hulajnoga, no to trzeba było ją jakoś odelżyć. No odelżyli akumulatorem. Z jednej strony fajnie, bo mamy tą samą wagę co w Scooty, z drugiej strony nie fajnie, bo tutaj już na takie przebiegi nie ma co liczyć jak w Scooty. Tutaj realnymi przebiegami, jeżeli chodzi o jazdę z prędkością dwadzieścia kilometrów na godzinę, no to te trzydzieści przy perfekcyjnym operowaniu gazu zrobi.
trzydzieści zrobi, no.
Następna rzecz, koła. Przednie koło pompowane osiem i pół cala z dętką. Tylne koło lana guma.
I tak naprawdę, no jedni mówią osiem, drudzy osiem i pół. Chcąc nie chcąc, tylne koło mniejsze jest od przedniego.
Tak. Jakbyśmy nie patrzyli, mierzyli, to tak jest. Tak jak widzicie, jest dodatkowa amortyzacja. Amortyzacja jest z przodu, jak i z tyłu hulajnogi. Hulajnoga nam się składa bardzo fajnie, ona jest bardzo kompaktowa. Jeżeli ktoś ma ochotę zabierać sprzęt do jakiejś komunikacji, czy to pociągu, czy to do, yy, nie wiem, autobusu, metra, akurat jedzie pociąg, nie wiem, czy będzie nas słysze-, słychać. No i wracając, ona się składa w ten sposób, że się robi bardzo mała, kompaktowa taka walizeczka. Już pokazuję, jak to działa. Działa to w ten sposób, że tutaj mamy, bo tu się nam składają rączki. Odkręcamy sobie. Du, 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 du. O, i co fajne, jest płasko, nie odstaje. Można jakąś gumeczką se złapać.
No tu nie odkręcisz bez mocowania telefonu, także to już tam.
No ale no w ten sposób się składa, tak? Jedna i druga na płasko się składa. Podnieśmy sobie, przykręćmy z powrotem i pokażę wam, jak ona się jeszcze składa w pół. Ona się skraca, więc nie mamy tutaj sytuacji, że nam zostaje ta sama długość. I działa to w ten oto sposób. Pyk! I mamy hulajnogę zablokowaną. Oczywiście jeszcze się zsuwa kierownica, bo jest regulowana wysokość. I też możemy ją sobie podnieść, wsadzić, tak jak mówię, do samochodu, do pociągu, do autobusa, me-, autobusu, metra, tramwaju.
Tą dużo łatwiej wsadzić w torbę.
Tą jest też dużo łatwiej wsadzić w torbę z racji, że się składają nam rączki, bo jest, tak jak mówię, mała paczka.
Więc mamy taką małą, płaską paczkę, zaczynającą się odtąd dotąd. Myślę, że nawet torba na rakietę tenisową e, da radę.
Da radę. No i przystawiając znowu Scootiego, Scooty po złożeniu jest taki sam jak przed złożeniem, jak chodzi o długość.
Więc no różnica jest. Jak jeżdżą?
Na minus. Na Scooty Lite dorosła osoba o stopie większej jak czterdzieści dwa,
Nie Scooty Lite, o Pro Lite.
yy, Pro Lite, przepraszam, Pro osiem i pół Lite, yy, będzie miała ciężko znaleźć pozycję wygodną do jazdy, ponieważ możesz przyłożyć tam nogę, to może będzie widać, o co tutaj chodzi.
Tak, no bo podest jest dużo mniejszy.
Przyłóż Scooty
O, może tak.
i tak naprawdę, jeżeli mamy nogę powiedzmy czterdzieści, to my możemy jechać jedną za drugą na płasko. A przyłóż w lajcie. No sorry, no tam się po prostu już nic nie zmieści. Także na pewno jedna noga jest z kosem, drugą, no raczej też z kosem, no jakąś tą pozycję musimy trzymać za kierownicą. Z takiego oglądu to chyba tyle. Może pokażmy na przykład, jak te sprzęty jadą.
Tak, nie powiedziałem jeszcze, że Motus osiem i pół Pro Lite po odblokowaniu pojedzie prawie czterdzieści na godzinę.
Licznikowe.
No licznikowe, no a jakie?
No.
Nikt nie jeździ z, z fotoradarem w ręku.
Zobaczcie, mamy taki fajny parking. Pusty. Żebyście nie mówili, że po drogach publicznych robimy jakieś testy.
Ale pytanie, czy to jest parking publiczny.
Oczywiście, że jest to parking. <laughs> Nie, chcąc nie chcąc zrobimy tutaj test prędkości, odblokujemy obie hulajnogi. Zobaczymy, jak to, jak to wygląda w praktyce. Dobra, mamy drag race. Motus Pro osiem i pół Lite kontra Motus Scooty dziesięć. Moim zdaniem, skromnym, ja jestem lżejszy, ważę siedemdziesiąt dwa kilogramy, brat jest cięższy o dziesięć kilogramów, waży osiemdziesiąt dwa kilogramy. Scooty dziesięć i tak wygra ten wyścig, z racji tego, że moc szczytowa urządzenia jest wyższa.
Zobaczymy. Zobaczymy. Zrobimy przejazd, zamienimy się, zrobimy przejazd w drugą stronę.
Dokładnie tak. Także
Moja rusza z, odepcie-, z odepchnięciem.
hulajnoga odblokowana i na trzy, cztery.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Mówiłem, że wygrasz. No.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Dobra, zamieniamy się.
Teraz ja lżejszy jestem na Scotty, czyli mocniejszym sprzęcie.
Zobaczymy, co się, co się stanie.
Zobaczymy, co teraz się stanie. No myślę, że ci mocno odejdę.
No.
Trzy, cztery.
Heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Co ciekawego było widać, bo o tym brat nie wspomniał. Jest tak jak widzicie, tak jak wspomniałem, miała być sceneria ee, wiosenna, ale wyszło jak wyszło. Nie pada deszcz, nie jest mokro, parking jest pochylony w ten sposób, czyli cała woda, która na nim była, dawno już spłynęła, przynajmniej tak się by wydawało, że tak jest. A było to bardzo dobrze widać, nie wiem jak przy ProLighcie, bo nie widziałem, ale przy Scottim było bardzo dobrze widać, ile na oponach tej wody się rozbryzguje przy takiej jeździe po naocznie suchym asfalcie, no.
Czy wy możecie coś takiego zrobić w swoich hulajnogach? Nasze hulajnogi są wstępnie doszczelnione przez nas, więc po taką, taką pogodę jak teraz my odważamy się jeździć. Robimy raczej bardzo krótkie dystanse, tu nie ma co się oszukiwać. Jest zimno do tego wszystkiego.
Tak.
Mamy w tej chwili, w tej chwili my mamy w Wołominie, bo jesteśmy w Wołominie, sześć stopni.
Tak jak widać, nawet mam rękawiczki, szalik, czapkę.
No ludzie, a mamy połowę kwietnia.
piętnasty dokładnie.
sześć stopni. No mam nadzieję, że ta pogoda w końcu przyjdzie do nas, no bo...
Tak, bo się też często pytacie, kiedy ruszą so- soboty elektryczne. No w taką pogodę nie ruszą. Ja nie mam ochoty jechać dwadzieścia kilometrów przy sześciu stopniach. Szkoda mi zdrowia, po prostu mi szkoda zdrowia.
Także możecie na pewno powiedzieć, czy materiał Wam się podobał. Która według Was hulajnoga jest lepsza? Piszcie to w komentarzach. Dwa teoretycznie różne sprzęty, w praktyce zupełnie inne zastosowanie tych sprzętów. Ciężko jest określić jednoznacznie, którą na przykład kto by wybrał. Myślę, że ja, z racji tego, że już mam Scotty, moje Turbo Scotty, zostanę wierny modelowi Scotty z prostej przyczyny. Jeżdżę dalej,
Więc ci potrzeba zasięgu.
więc potrzeba mi jest zasięgu. Wolę też hulajnogę małą, która nie posiada zawieszenia takiego typowego, ponieważ uważam, że małe sprzęty z zawieszeniem Trochę nie mają sensu, dlatego że najczęściej mają właśnie malutkie kółka i to, co moglibyśmy zyskać zawieszeniem w normalnej hulajnodze, tak, to tutaj zakładają małe kółka, żeby zmieścić się w jakiejś takiej relatywnie przyzwoitej wadze. I czy my pojedziemy na takim Scotty z pompowanymi oponami, dwiema, na dziesięciu ca-, na dziesięciu calach, czy my pojedziemy takim osiem i pół Pro Lite, e, z zawieszeniem, ale z jedną sztywną oponą i malutkim kołem osiem i pół cala, komfort będzie naprawdę podobny.
Komfort będzie podobny.
Co się będzie lepiej prowadziło? Scotty będzie się zdecydowanie lepiej prowadził. Będziemy się czuli na nim pewniej. Także z tego miejsca żegnamy się z Wami bardzo serdecznie. Zapraszamy do subskrypcji kanału. No i co? Widzimy się w kolejnym wideo.
Tak, mamy nadzieję, że jest w lepszej pogodzie. Na razie.
Cześć!
Czy tutaj hamulca nie?
No bo to Nadia jeździ, ona chce mieć, wiesz, tak w miarę, no. Ten regen dość mocno działa, ten drugi.
Aha. Nie, nacisnąłem, a to no. Jedzie.